Cześć, nazywam się Konrad Biel i jestem aktorem w Teatrze Andersena w Lublinie. I dzisiaj spotykam się z wami tutaj i chciałbym wam opowiedzieć o kukle, pokazać, jak taką lalkę można zrobić w bardzo prosty sposób, używając przedmiotów, które na pewno znajdziecie u siebie w domu. Ale nim przejdziemy do pracy, chciałem wam też trochę opowiedzieć o kukle, ponieważ jest to taka lalka, i tutaj taka anegdotka dla was, taka, taka lalka, która trochę rzuca cień na ten teatr lalek, do którego ja przyszedłem, ponieważ często mnie pytają, gdzie pracuję. Mówię, że pracuję w teatrze dla dzieci. A, pracujesz w teatrze kukiełkowym. Od razu pada taka, takie pytanie, czy też takie stwierdzenie. I, i to jest taki właśnie najczęstszy błąd, że ta kukła, czyli ta lalka, o której ja dzisiaj będę opowiadał i którą zrobimy, e, jakby zastąpiła wszystkie lalki, które występują w teatrze, a już wiecie, że przecież tych lalek bywa, ta różnorodność lalek jest bardzo duża. To nie tylko kukły. I dlatego chciałbym wam powiedzieć i żebyście pamiętali, że, że kukiełka, kukła to nie jest typ wszystkich lalek teatralnych, to jest konkretna, jedna, jedyna konkretna lalka. No i teraz możemy przejść do tego, jak ta lalka wygląda. Ta lalka, podstawą takiej lalki i coś, co czyni ją wyjątkowym, jest jej kręgosłup, a jej kręgosłupem jest kij. To jest nasz kręgosłup, a w takiej lalce w kukle to jest prosty patyk. To jest, zobaczcie, pokażę wam tutaj teraz jedną taką lalkę, zobaczcie. To jest prosty patyk. I tak naprawdę mm, cała technika animacją takiej lalki polega na e, animowaniu czy też ruszaniu takim patykiem. To jest syrena. A teraz pokażę wam inną lalkę, też kukłę. I znowu zobaczcie, podstawa to patyk. Tylko tutaj mamy nałożoną całą laleczkę, całą formę. Mamy głowę, mamy rączki, mamy spódnica czy sukienka. <laughs> To jest spódnica i bluzka, to już wiem. I widzicie, to jest cała taka forma na patyku, ale, ale idźmy dalej. Idźmy dalej. Zobaczcie teraz tutaj. Tutaj mamy jeszcze inną formę. Mieliśmy głowę, mieliśmy lalkę, całą postać ludzką, samą głowę i mamy rybkę. I to też jest kukła. To też jest kukła i też jest animowana e, za pomocą takiego prostego pan, patyka, który też jest jej kręgosłupem.
No i od razu dochodzimy do takiego wniosku, bardzo prostego wniosku, że tak naprawdę kukła może przyjmować taką postać, jaka stworzy się w waszej wyobraźni. Może być to postać człowieka, może być to postać baśniowa, może być to postać wymyślona, ale jest to lalka na patyku. Widzicie? To jest jakaś taka postać ludowa. Przejdźmy do nauki animacji kukłą. Na początku y, łapiemy kij w dwie ręce, trzymamy nasz kij, który jest, przypominam, kręgosłupem i próbujemy nadać pewnej takiej rotacji naszej lalki, może dodając do tego, zobaczcie, tak jak ja teraz dodaję, pewnie to śmiesznie wygląda, ruch swojego ciała. No i sobie chodzimy, widzicie, patrzymy na główkę. Jak widzicie, ja cały czas patrzę na głowę, bo tak mnie uczono, żebym patrzył cały czas na lalkę. To jest taka zasada, która tak naprawdę obowiązuje przy animacji większości lalek i form, bo wtedy skupiamy w ten sposób uwagę widza na formie. Możemy sobie chodzić po pokoju, możemy iść do mamy do kuchni, pogadać z mamą, wejść przez drzwi, wyjrzeć przez okno. To nie tylko taki płaski ruch w prawo i w lewo, ale zobaczcie, jaka jest różnica, kiedy robimy go po lekkim takim półkolu i oczywiście używając do tego całego swojego ciała. W prawo patrzę, wracam i w lewo. I zobaczcie, cały czas patrzę na lalkę. Kukła może być lalką taneczną. Zobaczcie, kiedy nadajemy jej rotację, jak tańczą jej nogi, rączki. Mam nadzieję, że te informacje, które Wam przekazałem, pomogą Wam być bardzo sprawnymi animatorami, aktorami, lalkarzami. A teraz chciałbym razem z Wami zbudować taką kukłę z przedmiotów, elementów, które można znaleźć w domu. Tu mamy tłuczek do mięsa, tu jest jakaś taka ucieraczka. Już tutaj jest gumeczka, to ja szybko ściągnę. Tak. Tutaj jest też jakaś ucieraczka. Nie wiem, do czego to nawet służy, ale podobała mi się ta gwiazdka, dlatego wybrałem. E, tasiemki kolorowe, które pociąłem na mniejsze, na mniejsze odcinki. To jest bardzo szybko, można to przygotować. Spinacze do bielizny kolorowe, nakrętki, gwiazdki i tak naprawdę możecie sobie mm, poszukać jakichś guzików, kolorowych papierów, co wam tylko podpowiada wasza wyobraźnia. Jeżeli mamy już przygotowane wszystkie elementy do stworzenia kukiełki, to teraz możemy sobie pozwolić w tym przypadku na stworzenie takiego wstępnego projektu. Czy tutaj zrobię oczy, a tutaj nos i przykleję gwiazdki?
Nie wiem. Nie wiem, zastanawiam się. Na pewno takim rozwiązaniem, o którym pomyślałem, to chciałbym, żeby wszystkie moje kukiełki miały podoczepiane do spinaczy, do bielizny takie tasiemki. No i już powstała nam jakaś postać, możemy teraz nadać jej jakieś imię. Ja go nazwałem Pan Tłuczek. Zobaczcie, jaki u mnie tutaj teraz zaszedł proces twórczy. Żółta, radosna, słoneczna, pogodna to też może być wskazówka dla cech charakteru takiej postaci naszej kukiełki. Niebieski. To może być już tylko jedno. Huragan, wiatr albo fale, morze, ale też piękny anioł byłby. To w takim razie zabieramy się do pracy. Tik, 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 tik. Tutaj z drugiej strony zawsze możecie sobie dolepić kolejną warstwę, albo z tej strony jeszcze jedną warstwę. W podobny sposób wykonam włosy do mojej kukiełki, używając tasiemek i tym razem to będzie nakrętka. Wlewamy ciepły klej do nakrętki i szybciutko musimy jakoś to tam przykleić. To się złapie. Trzeba uważać cały czas na palce. Tak naprawdę można by było też użyć plasteliny albo po prostu kleju magicznego też jest używany. Fajna fryzura, prawda? Elementy, z których tworzymy lalki, możemy modyfikować, możemy zmieniać. Nawet powinniśmy to robić, przynajmniej tak jak mam nadzieję, że to będzie widoczne, że, że ja tworzę, że to jest tak zwany proces twórczy i mi się to bardzo podoba, że już myślałem, że ta lalka będzie miała w takie oczy, a jednak teraz zmieniłem zdanie i będzie miała takie włosy. W trakcie tej pracy po prostu zaczynamy być kreatywni, zaczynamy szukać nowych rozwiązań. Nie bójcie się zmiany tego projektu, bo tak jest bardzo często, że w czasie tworzenia dokonujemy pewnych zmian. Lalka pozwala nam na to, żeby, żeby stworzyć taką postać, jaka jest w naszej wyobraźni. W mojej wyobraźni one wyglądają tak, ale wy oczywiście możecie je modyfikować, zmieniać, tworzyć swoje, bo najważniejsze, żebyście się dobrze bawili.